Porozmawiajmy sobie dzisiaj o uśmiechu tego, który umie cierpieć. O uśmiechu Ojca Pio. Z tej strony Stanisław Sadowski. Witam Ciebie na kanale Śladami Ojca Pio. Salve Maria. Subskrybuj kanał, bądź na bieżąco z Ojcem Pio codziennie. Podążaj jego śladami. To jest bardzo łatwe. Klikasz na dole subskrypcję i dalej kolejny raz wyświetlą Ci się kolejne filmiki, a nawet jeżeli tam klikasz te powiadomienia, czy na telefonie, czy na tym, o wiele łatwiej się później wyświetla, nawet przypomnienie możesz dostać o kolejnych filmikach, bo codziennie o szóstej rano jest nowy filmik o kim? O Ojcu Pio. Podążamy jego śladami. Nie zapomnij też polubienia, polubienia na chwałę Ojca Pio. Najlepiej pomóc się, pomóc się za siebie, za wszystkich, co oglądają te filmiki, aby otrzymali łaskę, łaskę podążania za tym wielkim świętym. A mamy dzisiaj piękny temat. Mówimy o jednym z przesłuchań, jakich dokonał biskup, jakich dokonano na Ojcu Pio. To był rok tysiąc dziewięćset dwudziesty, marzec. E, Arcybiskup Simla, e, biskup we wschodnich Indiach, został wysłany przez papieża Benedykta piętnastego, aby pojechał z wizytą do Ojca Pio. Zobaczył, z kim on jest, co to jest za człowiek, co on tam robi. I to był człowiek o wielkiej kulturze, wielkiej takiej edukacji i też miał taki silny charakter i znany też był z takiego surowego życia. Taki dobry biskup, że tak powiem. No. I co? On dojechał do San Giovanni Rotondo i był bardzo, bardzo sceptyczny do Ojca Pio. Hmm? Był bardzo sceptyczny. Co jakieś cuda, jakieś takie, że coś mi tu nie pasuje. Które natychmiast przerodziły się w uczucie szacunku i poważania. On zmienił bardzo szybko swoje zdanie na temat Ojca Pio. Bardzo szybko zmienił swoje zdanie na temat Ojca Pio. I on przygotował bardzo długą dokumentację z pytaniami, do tego bardzo szczegółowo, z, do tego brata naszego kapucyna, do Ojca Pio. I dwudziestego siódmego marca, wracając właśnie z wioski, napisał swój raport. I przeczytajmy sobie rękopis tego biskupa, sobie fragmenty przeczytajmy, co on powiedział o tym kapucynie. W swoim rękopisie on relacjonował, że w obliczu tej prostoty, pokory Ojca Pio, on rozmawiał z nim długo przecież, jako Ojciec Pio okazał jego prostotę, pokorę, e, mądrość i taką franciszkańską uczciwość, franciszkańską szczerość, z jaką Ojciec Pio z nim rozmawiał, E, te przesłuchanie, które było wielkim przesłuchaniem, wielkim tam, sam, sam roz, tak roz, e, rozpieszło się. Ono się zamieniło bardzo, rozmyło się po prostu, stało się taką dobrą rozmową, bardzo takim czymś, czym, na czego on się nie spodziewał wręcz. On spodziewał się, będzie przesłuchanie, będzie szczegółowe pytanie, co ty tego, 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 będzie jak w prokuraturze, nie wiem, czy <laughs> jakimś tym, a było zupełnie inaczej. Ojciec Pio go oczarował po prostu, taką swoją właśnie prostotą, uczciwością, szczerością. I na koniec on, biskup, który przyjechał z ogromnym takim sceptycyzmem, tego, on klęka przed ojcem Pio. Klęka przed nim i prosi go o błogosławieństwo. Ty tak samo go możesz poprosić dzisiaj o błogosławieństwo Ojca Pio. On jest w niebie i chce ci dać łaskę. Klikasz polubienie, klik, polubienie, zdrowaś Mario odmów, święty Ojcze Pio, módl się za nami i otrzymaj łaskę od Niego. Ofiaruj się Jemu. Szczególnie się teraz, kiedy panuje ten koronawirus, odmów, Ojcze Pio, ratuj mnie, chroń mnie od tego. Daj mi łaskę zaufania w Twoją opiekę. Pewnie, po to to jest. To nie jest po to, żeby tylko oglądać te filmiki. Co on Ojca Pio prosi o błogosławieństwo, ten biskup na koniec. I następnie on dodał bardzo ciekawe słowa. Baranek San Giovanni Rotondo pokonał lwa Simlę. Simle. A następnie arcybiskup zbadał właśnie jeszcze stygmaty Ojca Pio i on dwudziestego czwartego marca tak napisał. Wyjeżdżam z San Giovanni Rotondo głęboko przekonany o tym, co widziałem i słyszałem, że tam w San Giovanni Rotondo mamy prawdziwego świętego, jedynego w swoim rodzaju, uprzywilejowanego przez Pana z pięcioma ranami męki Chrystusa i innymi darami, które zazwyczaj czytamy w życiu wielkich świętych. Jest spostrzegawczy i pracowity, pisze arcybiskup Simla. Ma wielkie dary od Pana, a jednak wszystko jest naturalne w najprawdziwszym tego słowa znaczeniu. Jeśli wie, jak cierpieć, wie też, jak się uśmiechać. Ojciec Pio taki był, że widzi się jego zdjęcia, widzi, jak on się zachowywał. On był naturalny. To jest człowiek, który cierpiał, myślę, w dwudziestym wieku największe męki na świecie. Nic to nie jest porównania okropieństwa, jakie działo się w dwudziestym wieku, z tym, co cierpiał ojciec Pio. I on uśmiechał się. Dlaczego tak jest? Bo jeżeli cierpisz z miłości do Boga, z miłości do Matki Bożej, to sobie wyobraź, jakie to panorama się zmienia po prostu. To jest inny rodzaj cierpienia. Ostatnio właśnie nawet czytałem taki artykuł o, o żołnierzach, o weteranach.
we Francji po drugiej wojnie światowej, których ludzie tak na nich patrzyli, jak robili jakąś manifestację, bo oni się domagali większych pomocy socjalnych, no bo nie mogli pracować, nie mieli ręki, nie mieli oczu, często znaczy nie mieli oczu, byli ślepi. I z punktu widzenia takiego przyrodzonego, przyziemnego, no to po co oni szli na tą wojnę i nic. Teraz mają jeszcze problemy, trzeba im dawać jakieś zasiłki. Ale jeżeli człowiek ma cierpienie, może ty cierpisz. Co wyobraź, ofiarujesz to cierpienie, to może dzięki, to dzięki twemu cierpieniu misjonarz w Afryce, on ma łaskę, żeby kogoś nawrócił, bo wszystkie łaski są jakby dawane wspólnie. Przyjmujemy i dajemy łaski w Kościele. Pan Jezus założył Kościół. Wszystko razem łączymy i też właśnie mam łączyć dzięki temu z Ojcem Pio. Takiego małą dygresję. Ale to zawsze pamiętaj, mieć wielką panoramę, to jest ta kropla twojego cierpienia w oczach Matki Bożej, jeżeli je ofiarujesz, jest więcej warta niż pięć tysięcy programów o Ojcu Pio. Że one były robione tak tylko na, nie wiem, tam, z próżności. Ta mała kropla cierpienia jest więcej warta. Tylko to jest inna panorama. Ja kiedyś o tym jeszcze powiem. Więc myślę, że będzie ciekawy odcinek. A więc właśnie on, ten biskup mówi, on wie jak cierpieć, wie też jak się uśmiechać. To oczarował tego biskupa, bo on myślał w ogóle, że to będzie jest inna osoba po prostu. Niezwykłe. I te wypowiedzi tego biskupa miały tak wielkie znaczenie, biorąc pod uwagę fakt, że on był bardzo znany, był bardzo no, szanowanym biskupem, że jego nawet raport trafił do redakcji Timesa, tego ważnego, znaczy bardzo poczytnego magazynu trzeciego lipca tysiąc dziewięćset dwudziestego roku i został opublikowany w Timesie, jednej z bardzo poczytnych gazet na świecie. Podobało Ci się? Chcesz dalej podążać za Ojcem Pio? Super. Pamiętaj, to jest łaska. To nie jest jakaś tam, nie wiem, e, uczucie czy ten. To Duch Święty działa. Trzeba tylko patrzeć właśnie na to i nadawać temu znaczenie, patrzeć na to no, tak rozumowo właśnie. Jeżeli mi się ten Ojciec Pio ci daje łaski. Ojciec Pio chce ci dać łaski. On chce, żebyś został wielkim świętym. Żebyś przyjął cierpienie, żebyś przyjął życie herosów, jakim byli święci. Dlatego co? Zanim podążaj. I pamiętaj, klikasz subskrypcję i dalej się kolejny raz te filmiki wyświetlą. Też proszę Ciebie o polubienie i komentarz. Może masz jakąś łaskę. Może masz jakieś pytanie. Jeżeli masz jakąś łaskę, jaką otrzymałeś od Ojca Pio, ja myślę, że niedługo będzie właśnie, już <laughs> wspominałem chyba tydzień temu, że już będzie odcinek o świadectwach, więc daj Boże, żeby był.
Jeżeli masz jakąś łaskę, jakieś świadectwo, pewnie, zostaw to. Znaczy, zostaw, podziel się tym. Podziel się, pokaż, jak Ojciec Pio zmienia twoje życie. Jak podążając za nim, ty możesz dzięki temu, co dodać odwagi innym, aby też zrobili kolejny krok. Ja pamiętam kiedyś, yy, wahałem się, czy odmówić nowennę pompejańską pierwszy raz. Mi bardzo dużo pomogło to, że zobaczyłem świadectwa ludzi, którzy odmówili nowennę pompejańską. Więc powiedz sobie, twoje świadectwo, twój krótki komentarz może pomóc innym podążać za Ojcem Pio. I tak samo przekaż dalej to. Bądź hojny dla Ojca Pio. Hojnie daj swoją tablicę na Facebooku, hojnie ofiaruj swego maila, hojnie mu ofiaruj swojego es em es a. Pokaż dalej, bądź hojny dla Ojca Pio, daj coś dla niego, a ci gwarantuję, on nie pozwoli się tobie prześcignąć, żebyś ty mu dał więcej niż on ci da. Tyle mam się dla ciebie. Święty Ojcze Pio, módl się za nami. Salve Maria.
In nome del Padre, del Figliolo e dello Spirito Santo, e così sia. Sia lodato Gesù e Maria, oggi e sempre.